Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Wspaniały, wspaniałe ujęcie z zawodów Arnold Classic dwa tysiące dziewiętnaście, najlepsza klasa, a więc męska sylwetka. Ja postaram się teraz odnieść do męskiej sylwetki. Dlaczego to zrobię? Zgodnie z prośbą moich widzów, zgodnie z prośbą moich fanów, którzy chcieli na grupie, pytali, czy się odniosę do Arnold Classic. Odniosę się, ale tylko i wyłącznie do klasy, która mnie interesuje. A ta klasa mnie interesuje najbardziej, a więc klasa męska sylwetka. Są tu wspaniałe sylwetki, coś pięknego i naprawdę aż jak teraz patrzę na ten urywek i tutaj jest sześciu zawodników, coś pięknego. Spójrzcie, jakie to są sylwetki. To są sylwetki estetyczne, bez wypchanych brzuchów. Tak właśnie powinna wyglądać kulturystyka. Tak właśnie wygląda kolebka kulturystyki. Coś wspaniałego. To są wspaniałe sylwetki. Dla niektórych będą to już sylwetki za bardzo przerośnięte, ale dla mnie to są sylwetki idealne. No takie proporcje to jest coś po prostu pięknego. I tu nie były wyniki dla mnie niespodzianką. Wyniki tu nie były dla mnie niespodzianką. Warto zwrócić uwagę, że jest tutaj Sadik. Jest tutaj Sadik, który zaliczył nieudany powrót z klasy Classic, a więc klasyka. Dlaczego zaliczył nieudany powrót? Zaraz to powiem, a więc zaraz postaram się tutaj wyjaśnić wszystkim. I tylko i wyłącznie to będzie moje zdanie. A więc jeżeli się nie zgadzasz z moim zdaniem, to napisz komentarz, dlaczego się nie zgadzasz. Oby tylko nie było wyzwisk w tym komentarzu, bo wtedy będzie ban. Mam pyszną kawusię. A jak kawusię mam pyszną, to znaczy, że mogę nagrywać i mogę dyskutować. Tak. I Was też zapraszam do dyskusji w komentarzach. Numer jeden, nie jest to dla mnie zaskoczenie, bo ten zawodnik zawsze jest bardzo wysoko. To jest Andrew Ferguson i on jest naprawdę zawsze, zawsze bardzo dobrze przygotowany. Ja nie widziałem, żeby ten zawodnik był słabo przygotowany. Tak jak widziałem na przykład Sadika kilkakrotnie, że był słabo przygotowany, to tego zawodnika Fergusona nie widziałem, żeby był kiedykolwiek słabo przygotowany. On jest zawsze przygotowany perfekcyjnie. Ale tutaj można powiedzieć, że na zawodach Arnold Classic on przeszedł samego siebie. Tutaj stoi centralnie przodem, nie ma tu żadnego oszustwa, nie wciska jednego biodra, tak jak robi to Sadik. Stoi centralnie przodem, no tak samo też stoi przodem trójeczka, bo tutaj już Wam zdradzę, że to jest zawodnik, który dostał trzecie miejsce, a więc też pudło. On ma Kyron Holden. To jest zawodnik, Kyron Holden. A tutaj jest oczywiście dwójeczka z mister Olimpii. Dużo, wiele osób myślało, że to będzie numer jeden na Arnold Classic, ale ja wiedziałem, że Ferguson tutaj pokaże niesamowitą formę, jak zresztą zawsze, jak już powiedziałem wcześniej, on jest bardzo dobrze przygotowany na każdych zawodach i pokazał coś, coś pięknego. Zaraz Wam powiem, dlaczego on wygrał, zasłużenie wygrał. Przewspaniała sylwetka, zaraz powiem Wam, co tutaj decydowało o zwycięstwie i naprawdę moim zdaniem to jest aktualnie najlepsza sylwetka, e, męska sylwetka i moim zdaniem najlepsza sylwetka w ogóle w kulturystyce, jaką dane nam było oglądać dotychczas. Naprawdę coś pięknego. Zaraz Wam powiem dlaczego. Co ten zawodnik wniósł na scenę. On wniósł cały pakiet. Cały pakiet wniósł. Zaraz Wam powiem, co wchodziło w skład tego pakietu. Tutaj jest gość, który nosi imię i nazwisko Raymond, Raymond Edmonds. Bodajże tak, jeżeli się mylę, to przepraszam, jeżeli źle wymawiam jego imię i nazwisko. Raymond Edmonds. On miał drugie miejsce na mister Olympia. To jest też zawodnik bardzo dobry, ale on jest wysoki. Zwróćcie uwagę na to, że on jest wysoki i on ma problemy z łydkami. To już jest genetyczne. Tu nie można powiedzieć, że on ma problemy z łydkami z tego względu, że jest po prostu jakiś, że nie ćwiczy tych łydek. On nogi ma dosyć dobrze zbudowane, ale ma problemy, no niestety, z tymi łydkami, które genetycznie ma małe. Ale on nie przegrał tutaj łydkami. On przegrał tutaj z Fergusonem ogólnym pakietem. A więc należało mu się drugie miejsce, nie należało mu się pierwsze miejsce, ale drugie miejsce zasłużenie mu się należało. Tutaj jest, <clears throat> tak jak już wcześniej powiedziałem, trzecie miejsce i zaraz Wam powiem, czego tutaj zabrakło. Trzecie miejsce zabrakło delikatnie docięcia. Jak widzimy to tutaj, <clears throat> akurat ten urywek, gdzie stoją przodem zawodnicy, widać, że ten brzuch tu na dole jest za słaby, za słabo docięty. Pomimo mięśni trzy D, pomimo widać, że dobrego dosyć odwodnienia yy, i dobrej wielkości, dobrego nabicia, to jednak ten dół brzucha tutaj yy, jest za słaby, za słaby, żeby wziąć pierwsze lub drugie miejsce. Z tego względu, że byli zawodnicy lepsi, a na przykład ten zawodnik z numerem dwa w czerwono-żółto-czarnych spodenkach, jest to Raymond Edmonds i on tutaj wniósł prawie cały pakiet. Ja Wam powiem, dlaczego prawie cały pakiet, a dlaczego cały pakiet wniósł, wniósł tutaj e, e, Andrew e, Ferguson. Tutaj on staje bokiem delikatnie, skręca sylwetkę, chce delikatnie ukryć ten, ten pas, a więc chce delikatnie jeszcze ten pas zmniejszyć i powiększyć proporcje. Już Wam o tym mówiłem wcześniej. Dlaczego zawodnicy tak skręcają pas? To tylko z tego względu, że jeżeli skręcisz biodra, no to Robisz takie złudzenie, góra stoi prosta, więc górą stoisz prosto, barki są prosto, skierowane prosto do sędziów, a delikatnie skręcisz biodra, to sprawiasz wrażenie gościa, który ma jeszcze lepszą proporcję. Ale to jest takie delikatne, można powiedzieć, złudzenie, a więc oszustwo. No delikatne, ja, ja mówię na to, że to jest delikatne oszustwo i nieraz sędziowie zwracają uwagę zawodnikom, że jest poza przodem, a nie poza bokiem. I kilkakrotnie nawet nasz jeden z zawodników też, który występuje w męskiej sylwetce, dostał upomnienie od sędziów, że trzeba stawać przodem, a nie bokiem. Ale tylko robią to zawodnicy, którzy chcą delikatnie ukryć szerokie biodra, prawda? Albo jeżeli wiedzą, że na scenie są zawodnicy z węższymi biodrami, którzy wyglądają w pozie przodem lepiej, bo ta poza przodem jakby nie było, ona jest decydująca, prawda? O tutaj o zwycięstwie. Oczywiście plecy też się liczą, ale ta poza przodem naprawdę to jest, to jest ta cała, można powiedzieć, cały, ten, tu można pokazać ten cały pakiet. I patrzcie, co się tutaj dzieje. Spójrzmy na Fergusona, który jest w biało-czerwonych spodenkach. Spójrzcie, jak on ma pięknie tutaj brzuch zrobiony. I to, co Wam wcześniej powiedziałem. Co się liczy w męskiej sylwetce? Nie wielkość. Spójrzcie, że on nie jest największym zawodnikiem. Ale w męskiej sylwetce, już wam, już Wam wcześniej powiedziałem, liczy się docięcie, liczy się nabicie i liczy się mięśnie trzy D i jeszcze można do tego dołożyć proporcja. Ale ta proporcja to jest wiadomo ten ogólny wygląd, ale przede wszystkim mięśnie trzy D. I tutaj Andrew Ferguson, on niszczy ich mięśniami trzy D. To bardzo często, nawet można powiedzieć, że najczęściej mięśnie trzy D występują u zawodników ciemnoskórych. Z tym mają problem zawodnicy biali, a więc przede wszystkim Europejczycy. Spójrzcie tutaj na Sadika i zobaczcie na jego płaski brzuch. Ten brzuch jest całkowicie płaski. Tu nie ma mowy o mięśniach trzy D tutaj, jeżeli chodzi o, o brzuch. zero trzy D. Dlatego tutaj Sadik dostał szóste miejsce i tak niech się cieszy, że, że to jest szóste miejsce, bo moim zdaniem on nie, on nie zasłużył nawet na te szóste miejsce. Ale Sadik tutaj moim zdaniem, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, gra troszeczkę nieuczciwie. Bo on był, on przeszedł z męskiej sylwetki do klasyka, prawda? Jeżeli przesz-, jeżeli już udał się do klasyka, to w tym klasyku niech siedzi. Wrócił do męskiej sylwetki, spójrzcie, jakie on ma nogi rozbudowane. Te nogi nie mieszczą się w tych spodenkach tak naprawdę. Stoi przodem, już ma taką sylwetkę, można powiedzieć, że żabią. No wygląda to troszeczkę jak żaba. Te nogi są za duże do tej sylwetki. I tutaj mi się wydaje, że sędziowie odejmują mu też troszeczkę za to punkty. Spójrzcie na obwód ramienia Sadika. On jest po prostu za duży do męskiej sylwetki. To jest człowiek, który startował z Chrisem Bumsteadem, a więc tam są dosyć duże sylwetki, no nie oszukujmy się. I Sadik chyba zapomniał o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że w męskiej sylwetce nie liczy się wielkość, w męskiej sylwetce liczy się docięcie, proporcja i mięśnie trzy D. Tak jak już powiedziałem wcześniej. A mięśnie trzy D wiążą się z nabiciem. Ale zwróćcie uwagę, jak on tą sylwetkę, moim zdaniem, on tą sylwetkę zepsuł. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Przechodząc do klasy wyższej, a więc do klasyka, moim zdaniem Sadik tą sylwetkę zepsuł. Jak on by siedział w tej męskiej sylwetce, to cały czas by był tam gdzieś wysoko. Bo on cały czas jak siedział w męskiej sylwetce, to cały czas gdzieś tam wysoko się plasował. Fakt, że później się dołączy, później dołączyli do męskiej sylwetki zawodnicy, którzy byli lepsi, a więc oni mieli lepszą proporcję, tak jak tutaj widzimy Fergusona na przykład. I zawodnicy ciemnoskórzy, którzy mają, no nie oszukujmy się, oni mają lepszą genetykę. Oni dołączyli, ale moje zdanie skromne jest takie, że gdyby on siedział w tej męskiej sylwetce, nie przechodził do klasyka, to dużo lepszą robotę by zrobił. A tak to teraz wrócił do męskiej sylwetki. Niby tak długo się przygotowywał do tej męskiej sylwetki, a ta sylwetka jest napuchnięta, e, po prostu wygląda, jakby miał startować dalej w klasyku. A panie Sadik, to jest męska sylwetka, a nie, a nie klasyk i tutaj się nie wygrywa wielkością nóg, które ledwie się mieszczą w krótkie spodenki. A więc no, całkowicie ta sylwetka jest moim zdaniem, całkowicie tą sylwetkę dyskwalifikują te nogi, które się nie mieszczą w spodenki, to jest po pierwsze. Obwód ramienia jest za duży, spójrzcie, jaki on ma e, tutaj biceps, a jaki ma bark mały. No to jest zgubienie już całkowicie proporcji i Sadik tutaj moim zdaniem sylwetkę zepsuł. Ale zrobi co będzie chciał, moim zdaniem on teraz powinien mocno ciąć. Gdyby ta sylwetka była wycięta i dużo mniejsza, to powalczyłby dużo, yy, dużo wyżej, o dużo wyższe miejsce. Dlaczego? Ponieważ Sadik ma wąskie biodra, on ma wąski pas. Ale tutaj nie mógł tego zaprezentować z tego względu, że ta sylwetka była za duża i on nie dociął po prostu. Ta sylwetka wygląda, jakby nie była w ogóle odwodniona, jakby nie była docięta. Aczkolwiek prawdopodobnie on jest odwodniony, ale ta sylwetka jest za duża do męskiej sylwetki. No i tak jak już powiedziałem, brakuje mu mięśni trzy D. On zawsze miał problem z tymi mięśniami trzy D i to też jest genetyczne. To jest genetyka, tak samo jak tutaj łydki zawodnika Raymondsa Edmondsa. Ray, Raymond Edmonds chyba bodajże tak. Jeszcze troszeczkę o miejsc, miejscu pierwszym, bo tu nas najbardziej interesuje Ferguson. Miejsce pierwsze, po prostu coś wspaniałego. Spójrzcie, brzuch, tak jak już Wam mówiłem, trzy D. Tutaj cała proporcja, jeżeli chodzi o... Jakbyśmy zaczęli od klatki, barki, ramiona, przedramię, wszystko zachowane idealnie. Tu jest po prostu pięknie wszystko, najszerszy bardzo ładnie. Wszystko, cały pakiet jest tutaj wniesiony. Jak już wcześniej powiedziałem, jeszcze raz się powtórzę. Docięcie, Przepiękne, dół brzucha zrobiony idealnie. Spójrzcie na jego dół brzucha, a spójrzcie na dół brzucha tego zawodnika. Tutaj też delikatnie już kuleje dół brzucha. Spójrzcie tutaj, jaka piękna fałeczka się robi. A oni stoją wszyscy w tej samej pozie, prawda? Światło jest tak samo e, od góry, a więc nie ma żadnych e, tam, że ktoś ma tam lepiej w tej sytuacji. No wszyscy tutaj mają dokładnie taką samą sytuację. A więc tak, docięcie, przede wszystkim mięśnie trzy D, najlepsze na scenie, nabicie, które się łączy troszeczkę z mięśniami trzy D i proporcja, staje przodem cały czas, nie boi się tej pozy, znaczy, że po prostu wie, jest pewny, pewny tego, że jest najlepszy w tej pozie i się nie myli, jest najlepszy w tej pozie. Plecy. Przechodzimy do pleców. Nie jeden powie, że plecy, ten zawodnik Ferguson, że plecy ma słabe. Ja się z tym nie zgodzę. On ma bardzo dobre plecy i moim zdaniem on ma lepsze plecy niż zawodnik z numerem, niż zawodnik, który wziął drugie miejsce. Dużo ludzi mówią, że, dużo ludzi mówi, że Edmonds ma plecy lepsze niż Ferguson. Ja się tutaj z tym nie zgodzę. Ferguson ma plecy lepsze. Dlaczego? Ma plecy bardziej trzy D, a więc te plecy też są bardziej, można powiedzieć, na plecach są bardziej widoczne mięśnie trzy D, a więc te mięśnie są bardziej nabite. Mimo tego, że ten zawodnik ma szersze plecy, tutaj ten, który zajął drugie miejsce, a więc Edmonds, to Ferguson ma plecy lepsze, lepsza definicja i lepsze mięśnie trzy D. Tutaj Sadik, tak jak już powiedziałem wcześniej, plecy ma dobre, proporcje ma dobrą, ale te plecy są zalane. Te plecy moim zdaniem, te plecy nie nadają się do męskiej sylwetki, nadają się do klasy klasyk, a nie do męskiej sylwetki. Także Sadik musi coś z tym zrobić, musi zacząć chyba redukować bardzo mocno, bo zapomniał o tym. Jeszcze raz poza przodem, czekajcie, o, tu. Tu widać to, o czym, o czym ja mówiłem wcześniej. Poczekajcie, kawki sobie łyknę. I tak jak patrzycie na tych zawodników i mielibyście powiedzieć, który ma wygrać, to wystarczy popatrzeć na brzuch. Wystarczy popatrzeć na brzuch i prawdopodobnie w to miejsce od razu patrzyli sędziowie. Spójrzcie na brzuch Fergusona. Po prostu coś pięknego. Ta skóra jest tutaj, ten brzuch jest jak namalowany. Ta skóra aż się wcina od samego dołu. Spójrzcie, od samego pępka ta skóra się wcina bardzo mocno. I co tutaj jest, ba- jest bardzo ważne? Niewielu zawodników też to ma. Mięśnie ma bardzo blisko siebie, ściśnięte bardzo. Tutaj ten zawodnik już ma delikatną dziurę. Widzicie, te mięśnie się troszeczkę rozeszły. Ten zawodnik genetycznie ma te mięśnie bardzo blisko siebie i to daje też bardzo, bardzo fajne wrażenie na scenie.
Tutaj, jeżeli chodzi o dwójeczkę, to tak jak już wcześniej powiedziałem, mięśnie brzucha nie ma żadnych szans, żeby mięśniami brzucha tutaj podjechać do Fergusona. Więc Edmunds tutaj, no przykro mi, ale jesteś u góry troszeczkę zbyt płaski, jak tak bym miał teraz do niego mówić. Tutaj klatka delikatnie zbyt płaska, tu barki też delikatnie kuleją, a tutaj Ferguson, no cały, cały pakiecik. A więc tak, pierwsze miejsce jest tutaj, drugie miejsce jest tutaj i trzecie miejsce jest tutaj. Naprawdę y, niesamowicie wysoki poziom. Nie jestem zadowolony z tego, że Sadik y, się tutaj pojawił. Nie jestem zadowolony z tego i mam nadzieję, że sędziowie będą mu odejmować punkty za zbyt duże nogi, które widać przez spodenki, że te spodenki są opięte, a więc są nieproporcjonalne już do sylwetki. I w ogóle jest zbyt duży. Tak jak już Wam wcześniej powiedziałem, jeszcze raz się powtórzę, spójrzcie na ramię Sadika, spójrzcie na ramię zawodnika, który wygrał. On nie jest wcale duży, on jest mały, też, też jest dosyć niski zawodnik, a kasuje Sadika tutaj definicją, mięśniami trzy D, docięciem jak chce. On się po prostu z takim Sadikiem, można powiedzieć, że bawi na tej scenie i tutaj naprawdę no nic nie mogę więcej dodać, jak tylko to, że od, zgadzam się w stu procentach z oceną sędziów i takie sylwetki chciałbym oglądać w, w klasie męska sylwetka. Jestem naprawdę bardzo zafascynowany z tego względu, że ja też niebawem mam starty. Zostało mi sześć tygodni do zawodów i zobaczymy, jak, jak ja zaprezentuję się na scenie. No na pewno nie tak dobrze jak Ferguson, ale wszystko może się zdarzyć. Wszystko może się zdarzyć. W tym sporcie, jeżeli masz yy, dobrą, jeżeli trzymasz dobrą dietę, jeżeli jesteś systematyczny w treningu, to naprawdę i trenujesz już bardzo długo, to naprawdę możesz zrobić wszystko ze swoim ciałem. Jeżeli bardzo dobrze znasz swój organizm, to możesz zrobić wszystko. Także uważam, że, że formę wniosę jeszcze lepszą na scenę, na scenę niż w roku dwa tysiące osiemnastym. W tym roku mam zaplanowane trzy starty. Żona jeszcze tam szuka, żona jest moim menadżerem, a więc ona tam szuka jeszcze inne zawody, ale zobaczymy na razie trzy starty. Pierwszy start za około sześć tygodni. Co mogę powiedzieć? Dążyć do takiej sylwetki, jaką ma Ferguson. Nie jest to sylwetka przerośnięta, bo nie można powiedzieć, że ta sylwetka jest przerośnięta. Jest to sylwetka proporcjonalna. Jest to, można powiedzieć, że taki ideał, ideał sylwetki, do której, do której powinien dążyć każdy z nas. Na razie, cześć, pozdrawiam, jak zwykle to robię. Bum, przypineczka, łapa siedzi. Na razie, cześć, pozdrawiam.